W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Boże, nasz Ojcze w niebie, dziękujemy Ci za dar naszych dzieci, które umiłowałeś i powierzyłeś nam na tej ziemi. Patrzymy na nie z miłością i pragniemy dla nich jedynie dobra. Dziś stajemy przed Tobą jako rodzice, pokornie błagając Cię o Twoje błogosławieństwo, zdrowie, opiekę i prowadzenie dla naszych ukochanych dzieci. Prosimy Cię o miłosierdzie, aby Twoje światło zawsze oświecało ich drogę i aby Twoja miłość była zawsze ich towarzyszem w życiu. Otocz ich swoją łaską, aby mogli rosnąć w mądrości i łasce. Umacniaj ich w wierze, aby niezachwianie trwali w Twojej prawdzie i drodze życia. Prosimy Cię, abyś strzegł ich serca przed złem i pokusami tego świata. Otwórz ich oczy na piękno Twojej prawdy i nauczania Jezusa Chrystusa, aby mogli zdecydowanie odrzucić wszelkie kłamstwa tego świata. Niech Twoja mądrość oświeca ich umysły, aby podejmowali mądre i dobre decyzje w życiu. O Boże, nasz Ojcze, daj nam siłę i mądrość, abyśmy jako rodzice mogli być dla naszych dzieci wzorem wiary, miłości i cierpliwości. Pomóż nam wychowywać je w Twojej miłości i prawdzie, aby mogły stać się ludźmi dobrej woli, gotowymi służyć Tobie i innym. Panie, weź nasze dzieci pod swoją opiekę, gdy są z dala od nas. Strzeż ich przed niebezpieczeństwami, trzymaj ich w swojej łasce i chroń przed wszelkim złem. Niech aniołowie święci otaczają ich swoją opieką i ochroną na każdym kroku ich życia. Błagamy Cię, o Panie, abyśmy jako rodzice zawsze mieli cierpliwość, zrozumienie i miłość wobec naszych dzieci. Pomóż nam być dla nich wsparciem i drogowskazem w trudnych chwilach, aby mogli czuć się kochani i bezpieczni w naszym domu. Panie, błogosław naszym dzieciom. Obdarz ich zdrowiem ciała i umysłu, mocą witalności i siłą w duchu. Niech dorastają w mądrości i łasce. Niech ich serca zawsze otwarte będą na Twoją miłość i nauczanie, a ich życie niech stanie się świadectwem Twojej chwały i miłości. Ojcze nasz, ufamy Tobie i oddajemy nasze dzieci w Twoje ręce. Niech Twoja wola się spełni w ich życiu, a Twoje imię niech będzie wychwalane zawsze i wszędzie. Amen.